Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Maria Oczko, jestem dyrektorem Centrum Kształcenia Dorosłych w Kętach. Prowadzę szkoły dla młodzieży, dla dorosłych, jak również szkoły policealne. Bardzo ciekawym kierunkiem, cieszącym się popularnością, jest technik farmaceutyczny. W ramach tego właśnie zawodu młodzież otrzymała dotację z Unii Europejskiej, modernizacja kształcenia zawodowego. Młodzież otrzymała możliwość korzystania z różnego rodzaju kursów, jak również w ramach tego projektu unijnego zakupiliśmy bardzo ciekawe pomoce dydaktyczne dla swojej apteki przyszkolnej.
Nazywam się Krystyna Rogacka-Majcher, wykładam przedmiot Technologia postaci leku, który wykładam w Centrum Kształcenia Dorosłych w Kętach. Ten przedmiot to przedmiot w dwuletnim technikum farmaceutycznym, w którym uczniowie uczą się również farmakologii, farmakognozji, chemii leków, anatomii z fizjologią, psychologii, a także zdrowia publicznego. Technik farmaceutyczny ma bardzo duży, dużą rangę, jeśli chodzi o zawód, ze względu na to, że razem z magistrem farmacji są przedstawicielami zawodu medycznego. Pracując w aptece mają możliwość wydawania pacjentom leków przepisanych przez lekarza, jak również wykonywania leków na zlecenia lekarskie, czyli recepty. Szkoła, w której wykładam, ma możliwości otrzymania dotacji z Unii Europejskiej. Dotacje te pozwalają między innymi na zakup tak ważnych utensyli jak suszarka, która służy do wyjaławiania przedmiotów potrzebnych do jałowego wykonania leku, oraz ungwator, który służy do wykonywania czopków, gałek oraz maści. Jeśli chodzi o zatrudnienie po dwuletnim technikum farmaceutycznym, Jest ono bardzo duże, gdyż technik farmaceutyczny może pracować zarówno w aptece otwartej, dostępnej dla wszystkich pacjentów, oraz w aptece szpitalnej, dostępnej tylko dla pacjentów szpitali. Również może pracować w zakładach farmaceutycznych, może również pracować w różnego typu laboratoriach. Zatrudnienie technika farmaceutycznego może być również poza granicami Polski, ze względu na to, że dyplom technika farmaceutycznego daje mu możliwości podjęcia pracy w całej Unii Europejskiej. Technik farmaceutyczny to bardzo dobry pomysł na zawód, ze względu na to, że daje duże zadowolenie i dużą satysfakcję. Serdecznie zapraszamy.
Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Zawiła. Jestem uczennicą pierwszej klasy studium farmaceutycznego. Od zawsze interesowałam się chemią, biologią, fizjologią człowieka. Mam nadzieję, że ta szkoła dobrze przygotuje mnie do zawodu. Dzięki temu będę mogła spełnić swoje marzenia.